Kochani, teraz zaczyna się zabieg fotoodmładzania laserowego. Pani Dagmara już przygotowana. Pięknie wygląda. Nie wie, co ją czeka. Zaraz zobaczy.
Ale jaka wyjdę, funkielnówka nieśmigana.
Tak. Alo, proszę. Zaczynamy.
Kobiety mafii, Dagmara Kaźmierska, pseudonim Burdel Mama, vel Glonojad z T V N-u.
Co wy chcecie zrobić, żebym wyglądała dobrze?
No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było. No karp już jest troszeczkę taki, no tak jak widać.
Najpierw umyjemy, prawda?
No.
Później wymodeluję je na szczotkę, żeby były bardziej gładsze.
Kamień z serca, bo już myślałam, że powiesz o lokówce.
Nie.
No.
Wiesz, Dagmary w pierwszej chwili można się trochę przestraszyć.
Dagmarka jest prekursorką szonów dwudziestego pierwszego wieku w Polsce. Urodziła się dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Kłodzku. Tam też awansowała z legalnej pośredniczki w pozytywną sutenerkę. Ale cofnijmy się jeszcze do jej dzieciństwa. Od dziecka bowiem, tak jak pisze w swojej książce, miała mocne parcie na szkło. Oprócz tego była fanką kontrowersyjnych filmów o tematyce sprzedawania kobiet na sztukę oraz psychologii oprawcy. Można śmiało powiedzieć, że od tych filmów zaczęła się powoli kształtować jej ścieżka zawodowa, bowiem po maturze od razu pojechała do Berlina na zarobki. Kto ma wiedzieć, ten wie. Tam też nauczyła się francuskiego. Resztę historii z jej książki nie wierzę, bo osobiście nie znam szona studiującego prawo, czy generalnie szona sukcesu. Ja to nazywam po prostu zawód konkubisia gangstera. Tak więc lecimy z faktami. Po powrocie do Polski poznaje Pawła K., pseudonim Conan, który trząsł kłodzkim półświatkiem. Ten z kolei miał koneksję z wrocławskim półświatkiem i rzekomo stamtąd też brali kobiety z ciężkich okoliczności do swoich domów publicznych w Kłodzku oraz Polanicy Zdrój. Tak jak to już w tym świecie gangsterskim bywa, jak zaczyna robić się już za dużo do podziału, to wspólnicy zaczynają kręcić na siebie bata. No i tym oto sposobem czternastego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku doszło do strzelaniny przed jednym z lokalów o nazwie Heidi, gdzie Paweł K. dziabnął bossa z Wrocławia, niejakiego Szpile, po czym pojechał od razu na komisariat, żeby, cytując pana Marcina Parówę,
Wypierdalam całą litanię i wy macie aresztowania.
z tego jasno wynika, że musiał się podzielić makowcem, bo bezproblemowo pozwolili mu zawinąć się z całą rodziną do Stanów Zjednoczonych, gdzie przeczekali trzy lata, aż wszystko rozejdzie się po kościach, koczując po różnych miastach, aż w końcu jak wszystko ucichło, wrócili sobie do Polski na stare śmieci, czyli do prowadzenia burdelów. Sielanka trwała tak do dwa tysiące dziewiątego roku, aż ktoś puścił sprzęgło i wszystko wydał. Pozytywna Dagmara poszła wtedy pierdzieć w pasiaki do dwa tysiące jedenastego roku i podobnie jak jej mąż ułożyła się z policją, przez co mogła się czuć bezpieczna, no i dzięki temu dostała też mniejszy wyrok. Co ja mogę powiedzieć jeszcze na jej temat? No, Po czterech latach, albo i chyba nawet pięciu już, ludzie budzą się z świadomością, że oglądają ludzką degrengoladę, która nie miała nawet skrupułów skatować ciężarną pracownicę, bijąc ją po brzuchu. Proszę sobie wyobrazić, co trzeba mieć w głowie, żeby robić takie rzeczy. Gdzie ona sama była matką małego dziecka. Mnie to zawsze mocno bawiło, jak T V N zapewniał azyl dla podludzi oraz konfidentów, którzy się ułożyli ze służbami, typu właśnie Daga Glonojad, Masa, Oświecimski, czy nawet ta Bujoli od Oreo Party, robiąc z nich jakieś autorytety do naśladowania. To jest niebywałe. Doniek i spółka zawsze wiedzieli, czego potrzebuje ten naród, żeby zachować tą przepaść w ewolucji.
Ein großes Dankeschön. Danke für alles.
Bawi mnie też, jak Kuba Wątor i serwis Goniec tutaj mówią o jakimś wielkim dochodzeniu, coś co było w internecie już pięć lat temu i teraz robią z siebie jakichś strażników moralności, a sami pozwalają na przykład Masie miesiąc temu opowiedzieć swoją historię, wybielić się. Banda hipokrytów. Ale wracając do królowej patologii. Pozytywna Dagmara po swoich sukcesach w branży sutenerskiej i licznych koneksjach, czytaj kamerkach w burdelu, musiała mieć całkiem pokaźną kolekcję różnych wspomnień z przyjaciółmi. Pozytywna Dagmara została nawet zaproszona do tańca z gwiazdami, ale zachorowała na depresję, jak gówno wyjebało z jej szamba życia. Co ciekawe, ludzie nadal ją wielbią za to, że jest taką stanowczą, swariofaną babeczką z telewizji, tak jakby te historie były jakimś science fiction. Wiem, że mówię to już setny raz, odnosząc się do tej skrajnej patologii w polskim show biznesie, ale w tym kraju naprawdę nie może być lepiej.
Ale to by nic nie dało i tak, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Możecie zesrać się w komentarzach, a za trzy dni i tak wszystko wraca do porządku dziennego. Wcale się nie zdziwię, jak jakaś federacja zaprosi teraz Dagmarkę do freak fightów. Z jej predyspozycjami pewnie tam się odnajdzie. Pewnie nawet lepiej, bo będzie mogła być sobą. I tym pozytywnym akcentem zapraszam was na naszą grupę facebookową oraz Telegrama. Linki macie w opisie. Już niewiele zostało, żeby dobić sto tysięcy subów, także kto jeszcze nie, nie dał subskrypcji, to zachęcam oczywiście i pozdrawiam.